Życzenia świąteczne i noworoczne złoży Dariusz Bralski, radny i zastępca prezesa Ostrołęckiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Motto Jana Pawła II. Drodzy mieszkańcy Ostrołęki, w ten nadchodzący cichy wigilijny wieczór oraz nadchodzące święta Bożego Narodzenia życzę Państwu spokoju, radości, uśmiechu bliskich. A w nowym roku 2015 zadumy nad tym, co minęło i co nas czeka, spokoju, nadziei, spełnienia marzeń, dostatku i pomyślności. Jednocześnie w tym szczególnym dniu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy oddali na mnie swój głos w wyborach do Rady Miasta. Jest mi niezmiernie miło, że zostało docenione to, co zdołałem zrobić dla naszej społeczności przez ostatnie dwie kadencje i za to, że ponownie obdarzyliście mnie zaufaniem na kolejne 4 lata. Cieszę się, że tak wielu z mieszkańców głosowało na mnie i zapewniam pozostałych, że będę pracował dla dobra wszystkich, dla dobra naszego miasta. Wybór na kolejną kadencję traktuję jako wyzwanie i zobowiązanie do dalszej wytężonej pracy.